Witaj. Dzisiaj zapraszam Cię do kolejnej podróży przez czakry. Czakra serca to czwarta z siedmiu medytacji przywracająca równowagę w naszych centrach energetycznych. Znajduje się ona w samym centrum klatki piersiowej. Jest odzwierciedleniem miłości, hojności, a także umiejętności dzielenia się pozytywnymi doświadczeniami. Zarządza sercem, płucami i górną częścią układu oddechowego. Nasze serce, choć z pozoru wydaje się kruche, jest niepokonane. Nie można go złamać. Dzisiejsza medytacja pozwoli przywrócić nam równowagę pomiędzy dawaniem a otrzymywaniem. Jeśli chcielibyśmy porównać czakrę serca do czegoś istniejącego w naturze, to mógłby to być przyjemny wiatr zapylający rośliny. To właśnie tutaj, na poziomie czakry serca, doświadczamy miłości. Tworzymy związki, ale również doświadczamy ich rozpadu. Nawet kiedy serce pęka i rozpada się na kawałki, to nasze duchowe serce pomaga nam przejść przez ciężkie wydarzenia i wspiera w dochodzeniu do siebie. Rozpocznijmy zatem pracę i otwórzmy czakry na miłość wszechświata. Usiądź wygodnie, rozluźnij swoje ciało, opuść ramiona, rozluźnij twarz, zamknij oczy, otwórz dłonie i swobodnie połóż je na kolanach, kierując ich wnętrze do góry.
Weź głęboki i spokojny wdech. Powoli wypuść powietrze. Weź jeszcze kilka spokojnych oddechów. Poczuj, jak z każdym oddechem Twoje ciało rozluźnia się coraz mocniej. Twój spokojny oddech przepływa przez każdą część ciała. Skieruj swoje myśli na ofiarowanie i przyjmowanie. Kiedy dajesz, tworzysz w sobie wolną przestrzeń. Uzyskaj równowagę, przyjmując. Poczuj to, kiedy Twoja dusza pragnie wziąć zamiast dawać. Uwolnij się od dawania. Znajdź w sobie siłę mówienia nie innym. Zaopiekuj się sobą. Powiedz sobie tak. Pozwól sobie na to, by w Twoim życiu zadziały się cuda. Zrób dla nich miejsce. Wypełnij swoje życie miłością. Przestań analizować, rozmyślać. Wyślij miłość do wszechświata i wyjdź naprzeciw cudom.
Otwórz te obszary Twojego życia, które potrzebują pomocy. Nie jesteś sam na swojej drodze. Wspiera Cię i prowadzi światło. Poczuj, jak witasz i przyjmujesz pomoc. Poczuj wdzięczność za wskazanie drogi. Doświadcz emocji, które towarzyszą Ci podczas Twojej osobistej podróży. Przywołaj swoich przewodników duchowych. Podziękuj im za pomoc w zrozumieniu trudnych sytuacji. Wszyscy jesteśmy jednością. Jesteśmy miłością. Jesteśmy połączeni ze wszystkimi i ze wszystkim. Umieść dłonie na sercu. Skieruj swój oddech w ich kierunku. Wyobraź sobie, że biją w tobie dwa serca. Jedno to serce, które jest pięknym, zdrowym organem.
A drugie to Twoje duchowe serce, dające zdolność odczuwania i doświadczania miłości. Serce mojej duszy jest zdrowe i pełne miłości. Jestem niepokonana. Akceptuję swoją drogę i czuję się bardzo dobrze. A teraz pomyśl o trudnych sytuacjach, o ludziach, z którymi czujesz, że chcesz naprawić relacje. Komu musisz wybaczyć? Co ci nie służy? Czy możesz zapomnieć o tym, co jest dla ciebie obciążające? Co musisz zrobić, żeby poczuć szczęście? Podziękuj Wszechświatowi za pomoc w dostrzeżeniu swoich wewnętrznych blokad na drodze w doświadczaniu miłości. Miłość jest prezentem, a ja dzisiaj przyjmuję ten prezent z ogromną wdzięcznością.
Moim duchowym obowiązkiem jest również przyjmowanie. Jeśli daję zbyt wiele, moja czakra serca kurczy się i wysycha. Chcę zacząć otrzymywać. Otwieram się na przyjmowanie wsparcia, dobroci, pomocy. Zgadzam się na zaoferowanie przez wszechświat propozycji ułatwiających mi życie. Przyjmuję komplementy i szanuję je. Jestem gotowa nie tylko dawać, ale i otrzymywać. I dzięki temu żyję w równowadze. Dobrze jest dawać i dobrze jest otrzymywać. Zasługuję na pomoc, wsparcie i miłość. Dzisiaj decyduję się patrzeć na siebie z miłością i pozwalam temu uczuciu wydostać się z mojego wnętrza w świat. Wybaczam wszystko, co do tej pory obciążało moją duszę. Dzięki wybaczeniu wybieram sytuacje działające na moją korzyść.
Odrzucam przywiązanie do sytuacji z przeszłości i wybieram wybaczenie i pozytywne myśli. Skupiam się na tym, co pozytywne. Generuję powstawanie pozytywnych emocji, które zmieniają moje życie. Jestem bezpieczna. Czuję miłość. Odstawiam ego na bok. Nie walczę z nim. Skupiam się na pozytywnych myślach, które tworzą dobre emocje. Wybaczenie to pamięć o miłości. Twoje dłonie są narzędziem serca. Są jego przedłużeniem. W pracy z energią to właśnie one są najważniejszym instrumentem. Każdego dnia Twoje dłonie demonstrują Twoje emocje. Są olbrzymim wyrazem tego, kim jesteś. Podczas medytacji dłonie trzymamy skierowane wnętrzem do góry, co pokazuje nam jednocześnie otwartość naszego serca. Energia przepływa przez dłonie prosto do serca.
Otwieram dłonie i serce. Moje życie jest tworzone przez moje myśli i uczucia. Jestem gotowa do tego, by z miłością i zrozumieniem przyjąć od życia to, co dla mnie niesie. Wierzę i otrzymuję. Poczuj to. Pozostań w tym stanie tyle, ile potrzebujesz. Weź spokojny i głęboki wdech. Powoli wypuść powietrze. Weź jeszcze kilka spokojnych oddechów. Powoli wróć do swojego naturalnego oddechu. Poruszaj delikatnie swoim ciałem. Połóż dłonie na wysokości serca i podziękuj sobie za wspaniałą praktykę medytacji. Namaste.